Słyszałam historię, gdzie te najtrudniejsze, najbardziej dramatyczne historie z życia ktoś przekuwał na dobro dla wielu ludzi. Musisz klęknąć, żebyś mogła zobaczyć, jak pięknie wygląda świat, kiedy wstaniesz znowu, a ten świat już jest inny. Stąd to, to budowanie mapy marzeń, czy z tego jest, co z tego jest wkładem w odkrywanie prawdy o mnie samej, czyli analizowanie tylko zdarzeń życia, spotkań z ludźmi, rozczarowań. Nie wszystkie rozczarowania miłością są dla mojej prababci i babci, dla moich cioci, bo kto przynależy do systemu, to jest o wiele szerszy temat. Niektóre z nich rozczarowania miały przyjść, nazwijmy to rozczarowania, miały przyjść po to, żebyś dowiedziała się większej prawdy o sobie samej. Na przykład tego, że potrafisz zbudować coś o wiele większego. No i jeszcze jeden krok. Zanim zaczniecie tworzyć te swoje mapy marzeń, oglądać, przeglądać, budować cele, jest ostatni punkt. Powiedzieć tak dla woli większej miłości na mnie. Na to tchnienie. Tu już nie ma pytania. Tu już jest stwierdzenie. No to pokaż mi dokąd i jak. I o tym też mówię w tkankach, i o tym też są kursy moje, i o tym też jest szkoła. Ona jest właśnie o tym, żebyśmy zaczęli widzieć poza rodowym, dokąd i jak. A potem wytrzymać, znowu to samo. Widzicie, unieść, wytrzymać, przeczekać, dać sobie prawo, oddychać, słuchać, nasłuchiwać i zaufać, że wystarczy nam w sercu miłości.